Dokładnie, jak to wszystko umieścić, więc zaczęłam filmować naszą wycieczkę. Na zwykłym aparacie oczywiście.
Mhm.
Czy mi się to udało i w jakim stopniu mi się to udało, to ja później mówię, jak już troszkę się podszkolę, żeby zrobić z tego odpowiednią skrętkę, jak to umieścić i fragment tej wycieczki, jak my zwiedzamy Kraków, jak my zwiedzamy Wieliczkę, no i oczywiście ta święta Kinga, ta przepiękna kaplica wyrzeźbiona w tej soli.
Mhm.
Oczywiście to nie jest aparat tej klasy, jaki powinien być. W jakim stopniu mi się to udało zrobić, w takim stopniu będzie, oczywiście takiej jakości będzie film zrobiony.
Mhm.
No może coś z tego się wybierze. W ogólnym takim kontekście może jakaś te 2-3 minuty, może coś z tego będzie można zrobić i umieścić, że nasi właśnie związkowcy byli i nakręciliśmy taki fajny film do naszej telewizji internetowej. To będzie coś wspaniałego.
Nie, myślę, że tak czy siak na jednym z kroków, które trzeba będzie również wykonać, są takie po prostu proste warsztaty z kamerą.
O tym pomyślałem.
No właśnie.
Dokładnie, i to nie muszą być wcale wielkie jakieś profesjonalne kamery, to mogą być po prostu różnego rodzaju mniejsze czy większe urządzenia do filmowania, tak to nazwijmy.
Zrobiłam przekrętkę, że to żeby było na filmowanie, no i mówię, zobaczę, co z tego będzie.
I dokładnie to na pewno musimy zrobić w momencie, w którym zaczniemy już po prostu...
Przecież czym jest filmowanie? To nic innego jak kierowanie własną uwagą po to, żeby się nią podzielić z pozostałymi.
Dokładnie.
Tym
I naszą
A propos
bardziej, że była przecudowna pani przewodnik i pięknie nam objaśniała, ale prawdopodobnie to się nie nagrało.
wrażliwością, nie? Co jest bardziej interesujące.
Te głosy informacyjne o tym wszystkim nie nagrało się. Może mój się nagrał, że no teraz jesteśmy w pięknej kaplicy Świętej Kingi.
Mm.
Pozwolę sobie nagrać to, jak my właśnie tam oglądamy i jak spacerujemy na Wawelu na Błoniach.
Szkoda, że tylko w tym podziemnym rynku tam było tak ciemno i nie dało się.
Przepięknie, tam niestety nie dało się nic sfilmować.
No, za ciemno było.
Zresztą akurat ja nie wzięłam aparatu, a koleżanka miała.
Mm.
Ja tylko zdjęcia robiłam, bo jakbym kręciła tym swoim aparatem, to niestety by niewiele wyszło, mimo że aparat jest dosyć dobry.
Jednak tam jest potrzebny profesjonalny sprzęt.
Myślę, że w telewizji, którą wyobrażamy sobie uruchomić, istnieje też dużo większy potencjał niż tylko rejestrowanie obrazów, które może zapisać kamera. Możemy również wykreować coś, czego nam się nie udało zarejestrować i w tym widzę z kolei potencjał do tworzenia czegoś zupełnie nowego.
To jest o wiele ciekawsze.
Jesteśmy w różnych ciekawych miejscach, gdzie zwiedzamy, gdzie jesteśmy obecni, są ciekawe sytuacje i chcielibyśmy to ludziom też pokazać.
Mm.
Tak, bo nie zawsze zdjęcie nie zawsze oddaje atmosferę tego, co się dzieje.
Zachęcić, żeby nam towarzyszyli.
Czasami był 30-sekundowy film Odda prędzej atmosferę tego, co się wydarzyło w danym miejscu czy w danym momencie, niż zrobienie zdjęcia z tej sytuacji, bo na zdjęciu, no, zdjęcie jest płaskie.
Zdjęcie nie jest wiarygodne.
Zdjęcie jest płaskie i nie oddaje tej atmosfery, a już króciutki filmik już oddaje atmosferę. Głupi, prosty przykład. Jesteśmy nad morzem, jest sztormowa pogoda. Co innego nakręcić te wielkie fale, tak jak ja teraz byłam i był sztorm taki, że fale wybijały ponad falochron na wysokość 5 metrów i ta bryza z tej fali, a co innego zrobić zdjęcie, no widać, no jest pióropusz wody i co z tego.
I nic. A ten szum?
A na filmiku, który nakręciłam,
No nie, no jasne, oczywiście.
I ten efekt?
już lepiej to widać.
Chociaż od razu sobie zmontowałem obraz, na którym widać, jest to zdjęcie nieruchome plus pań komentarz i wszystko działa.
Tak,
Dokładnie.
No tak.
<laughs> no tak, tym bardziej, że ja gadać to mogę, to jest inna sprawa.
A ja z kolei wiem, że jeżeli nakręcam film, to nie wolno mi mówić w tym momencie, bo tak jakbym zagłuszał całą rozmowę, tylko dlatego, że mówię. Dlatego nauczyłem się, jak kamerę mam w ręku, to raczej się nie odzywam.
To jest bardzo dobra cecha z drugiej strony.
Wracając jeszcze do tego naszego filmu z Dnia Seniora, wie pan, co mi przyszło właśnie do głowy, bo skoro Marek powiedział, że będzie kręcił równolegle film o tym, jak się nakręca ten nasz Dzień Seniora, w ten film, może będą jakieś fragmenty u niego, które będzie można
Ale
No
wstawić również w ten film, bo
oczywiście.
no,
może sfilmowanie z innej perspektywy, z innego kąta, z innej strony może dać lepszy efekt niż to, co pan będzie robił ze swoją
Ale oczywiście, że tak.
no.
Poza tym jest zawsze bardziej ciekawe.
kamerą.
Koledzy będą robili zdjęcia, nie tyle filmy, ile zdjęcia, bo mają aparaty normalne, zwyczajne.
Które również możemy użyć.
Także
To jest bardzo fajne.
Ja też będę robiła zdjęcia.
nie, no ja zdaję sobie sprawę z tego, że to można, powiedzmy sobie tutaj zwielokrotnić, zmienić, tak.
O, ja też robiłam tam zdjęcia, czyli będzie można z tego, co ja kręciłam filmik i z tych zdjęć będzie można taki fajny kolaż zrobić.
Myślę, że tak, jak bawimy się rysując w kongres rysunkowy, kiedy zmieniamy punkt siedzenia, zmieniamy narzędzia, zmieniamy fragment pracy,
No, może być coś ciekawego z tego wszystkiego tak do kupy złożyć.
te same doświadczenia można przenieść na pracę z filmem. Zrobić taki kongres filmowy i tak naprawdę okaże się, że jest tylko jeden film, tylko są różni kamerzyści, różne narzędzia <laughs> i różne
Różne punkty widzenia, dokładnie.
No ale mówię, to osoby, które się na tym znają, potrafią z tego mojego nic zrobić majstersztyk.
sposoby oglądania.